Dzień dobry, nazywam się Łukasz Jarkiewicz i chciałbym Was zaprosić na serię wywiadów, które dotyczą bardzo interesujących tematów, takich jak patriotyzm, pierwsza pomoc czy tradycje. Filmy powstały dzięki współpracy G R W GROM z ekipą Zatrzymaj się. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry. Czy mogłabyś się przedstawić?
Dzień dobry, nazywam się Nikola Chojnacka i jestem w M D P w Młodzieżowej Gru-, Drużynie Pożarniczej W O S P Radzymin.
Czym się tam zajmujesz?
E, głównie jesteśmy przygotowywani do tego, co byśmy chcieli robić w przyszłości. W moim przypadku oczywiście strażak. E, pokazuje nam to trochę, jak wyglądają działania strażaka i przybliża nam to, żebyśmy w przyszłości łatwiej nam się po prostu pracowało.
A co należy spełnić, aby zostać strażakiem?
E, głównie trzeba mieć skończone osiemnaście lat. E, wtedy przychodzi się do wybranej jednostki, w której chce się być, e, i tam się kończy kursy, które pomagają, żeby, e, wyjeżdżać w akcjach.
Czy każdy zainteresowany może zostać członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej?
Oczywiście, że tak. E, każdy, który chce pomagać, dla którego jest to ważne, który po prostu, e, czuje, że, że to może być to, może do nas, e, przyjść i po prostu się zapisać.
Czym jest według Ciebie patriotyzm?
Patriotyzm jest to przede wszystkim pamięć o tych, którzy walczyli za naszą wolność. Jest to duma i, e, umiłowanie do swojego kraju, w którym żyjemy, dla, dla własnej ojczyzny.
Okej, ale co w przypadku małych dzieci, które raczej nie mają takiego pojęcia o tych, którzy na przykład oddali swoje życie za nasz kraj, więc w jakiś sposób u nich można zauważyć patriotyzm?
E, przede wszystkim jest to postawa, e, kiedy słyszą hymn. Zazwyczaj po prostu stoją, e, na baczność, e, wpatrzeni w, w jedno miejsce i po prostu czują to, e, czują, że to jest coś ważnego.
W jakich sytuacjach można dostrzec postawę patriotyczną? Na co dzień.
E, no przede wszystkim jest to, e, pomoc innym ludziom, e, znanie własnej, własnej historii, własnego kraju, e, bo jest to ważne, żeby po prostu, e, nie zapomnieć o tym, e, co kiedyś było i o tych ludziach, którzy walczyli.
A jak jest w przypadku Twoich rówieśników? Czy podzielają Twoje poglądy, że patriotyzm jest istotną częścią?
Można tak powiedzieć, chociaż ja zauważam, że w naszym wieku nie bardzo, e, chcą zaj-, chcą interesować się historią, bo dla nich uważa-, uważają, że po prostu jest to nudne, że to, co było kiedyś, to już jest nieważne i o tym możemy zapomnieć. Ja uważam inaczej, e, ponieważ nie powinniśmy zapominać, e, o tym, co, co było kiedyś.
A dlaczego tak myślisz?
Ponieważ każdy, e, każdy żyjący, żyjący człowiek, e, tak jakby nie przywiązuje uwagi do tego, że żyjemy w takich, e, czasach, w jakich jesteśmy teraz, że jesteśmy wolni, mamy prawo praktycznie do wszystkiego i oni tego nie biorą pod uwagę, jak było kiedyś, że kiedyś po prostu tego nie było.
A tradycje, jakie odgrywają w Twoim życiu rolę?
Tradycja jest to przede wszystkim przekazywanie czegoś z pokolenia na pokolenie. I jest to ważne, no, ponieważ tradycje pomagają nam w zrozumieniu historii, w zrozumieniu tego, co było kiedyś i co jest, co było ważne.
A pomoc, jak uważasz, mając na uwadze chociażby swoich rówieśników, czy pomoc jest czymś, co jest naturalnym, co przychodzi z łatwością?
Uważam, że nie, ponieważ niektórzy po prostu boją się pomagać. Boją się podejść do przechodnia, który się źle poczuje, bo pomyśli sobie, a bo pewnie nic, nic mu nie jest, mogę sobie odejść dalej i ktoś inny mu pomoże. Jak gdyby każdy tak myślał, to po prostu no, nie byłoby ludzi, którzy by pomagali. Więc e, pomoc to też jest pewna, pewny, pe, pewien rodzaj odwagi. E, pomoc jest ważna, ale tak jakby można to powiedzieć, że nie każdemu e, z łatwością to przychodzi pomagać.
A co mogłabyś powiedzieć osobom, które nie pomagają, a mogłyby zacząć?
E, przede wszystkim pomagać warto, ponieważ dobro, które dajemy innym, zawsze do nas wróci. Później czy wcześniej, ale dobro zawsze będzie do nas wracać.
A w jaki sposób najmłodsi mogą pomagać innym?
To może być naprawdę banalny sposób, czy przeprowadzenie starszej osoby przez pasy, czy po prostu y, pomoc przy niesieniu zakupów, cokolwiek. Każda pomoc jest ważna.
A w przypadku starszych osób, bo może masz jakieś kontakty z nimi, jak oni reagują na pomoc od najmłodszych albo po prostu nastolatków?
Przede wszystkim jest to u nich y, duża radość, bo teraz w, w, w dzisiejszych czasach nie każdy jest taką osobą, która chętnie pomaga, a zwłaszcza nastolatkowie. Po prostu dla nich to jest dziwne i czasami się po prostu też wstydzą przy swoich rówieśnikach pomagać, bo pomyślą sobie, że idę sobie z koleżanką czy z kolegą, więc nie pomogę tej starszej pani, bo to jest wstyd. Dla starszych osób jest to bardzo ważne, ponieważ one po prostu widzą, że to, co było kiedyś, zostanie też na lata późniejsze.
No, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
I chciałbym Was zaprosić do kolejnego materiału, który pojawi się za tydzień. Do zobaczenia.